Jest pani surową mamą, czy nie?
Nadzieja, ja jestem surową mamą.
Mm.
Żeby każdy miał taką mamę jak ja. Ty! Bisurmanie, żeby każdy miał taką mamę jak ja.
Conan na którym jest teraz roku?
Na trzecim.
Na trzecim.
Tak.
Jest kujonem z tego, co rozmawialiśmy.
No, kujonem jest. To no, kujonem. Moja mama mówi tak, dziecko, dziecko, bo moja Romcia jest śmieszna, moja mama, ona jest taka śmieszna. Dziecko, dziecko, ty się tyle uczysz, zwariujesz od tej nauki. Romcia moja, tak? Bo, a mój Konanek, babciu, ale ja już gorzej nie będę, ja już nie gorzej nie zwariuję. No, także Konanek się bardzo mocno uczy. Ewunia nieraz mówi, pani Dagmarko, my tylko się uczymy, myśmy 5 godzin dziennie, ale on to kocha. On chce być lekarzem, on się w tym czuje, on to czuje, to jest najważniejsze. No i chyba dobrze, tak? No lepiej, że pójdzie w taki zawód i jeszcze da matce może, nie wiem, najnowszego Maybacha mi kiedyś kupi, no, zawsze matkę będzie utrzymywał, niż ja bym miała się po prostu martwić.
Odpali kieszeń. <laughs>
No, wiadomo, rodzimy dzieci, chowamy, ciągniemy je po to, żeby im dobrze w życiu było, tak? Na nie pracujemy i to dziecko jest później przedłużeniem nas, naszym jakimś życiowym sukcesem, tak? Więc to jest fajnie, że on akurat tak mu się udało, na to trudne dzieciństwo i na to, co przeszło to dziecko, to tam opatrzności tylko dziękować, że poszedł taką drogą, a nie inną. Poszedłby inną, też bym kochała i wspierała. Jaką by nie poszedł.